Witajcie kochani. Dzień dobry, Aniu.
Dzień dobry, witajcie.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o kolejnym bardzo ciekawym aspekcie organizacji i zespołów tworzonych w paradygmacie wolnościowym, w kulturze odpowiedzialności, w kulturze samoorganizacji, samozarządzania, w kulturze zaufania i wzajemnej współpracy, a mianowicie o emocjach. W związku z tym, że jesteśmy dzisiaj w kobiecym gronie, to tak uznałyśmy, że to będzie taki pierwszy fajny temat, tak stereotypowo, tak przyporządkowany kobiecości, co oczywiście nie jest obiektywną prawdą, tylko właśnie kulturowym stereotypem. No i właśnie dzisiaj sobie trochę więcej o tym porozmawiamy. Jak to jest z tymi emocjami w pracy?
Mm.
No, Aniu, co ci się pojawia jako pierwsze, najważniejsze, co mogłabyś w tym temacie tutaj powiedzieć naszym widzom?
Wiesz, poruszyło mnie to, co powiedziałaś właśnie, że w kobiecym gronie, ale jest to w jakiś sposób taki stereotyp kulturowy, nie? Że tylko kobietom są przypisywane te emocje, a myślę sobie, że bardzo <laughs> ważnym aspektem jest i tak jak spotykałam się z wieloma mężczyznami na różnych warsztatach, szkoleniach, gdzie była właśnie mowa o emocjach, to oni ubolewali bardzo nad tym, że gdzieś zabrania się czuć mężczyznom emocje, które jakby właśnie kulturowo nie są do nich przypisane, nie? Czyli nie mogą pokazywać smutku, płaczu, chłopaki nie płaczą. Jest dużo takich właśnie stereotypów, które powodują, że mężczyźni przestają czuć, znaczy może nie tyle przestają, oni czują, ale pomimo wszystko nie pokazują tych emocji na zewnątrz, nie? A myślę sobie, że prawidłowo przeżywane emocje, taka świadomość tych emocji, jak one są ważne, jakie komunikaty do nas niosą, no to jest podstawą w ogóle takiego świadomego życia i świadomych organizacji, jakimi są organizacje turkusowe.
No właśnie, no i można by powiedzieć, nie, że z tego stereotypu bierze się, jest jakiś taki początek całej spirali konsekwencji, jakie potem z tego wynikają, zarówno w naszych życiach rodzinnych, osobistych, gdzie no, bywa różnie z tym wyrażaniem i świadomym obchodzeniem się z emocjami, jak również w pracy.
Tak. Mhm.
I w związku z tym, że taki tradycyjny biznes, czy wiele w ogóle organizacji i w ogóle życie zawodowe, tak, jest taką energią bardziej męską, ponieważ mamy więcej mężczyzn zajmujących się firmami, biznesem, tak, czy właśnie prowadzących, zarządzających, tak, zespołami.
Mhm.
Jest to na pewno energia męska i jeżeli robią to kobiety, to również ze swojej męskiej energii
Mhm.
No ale właśnie, w związku z tym, że mężczyźni i że ta męska energia tak zarządza w firmach, no to ten stereotyp pokutuje. Także w związku z tym trudno o przeżywanie emocji w firmie czy w jakiejkolwiek instytucji zawodowej. I tam pojawia się stereotypowo bardzo często coś takiego, że emocje to odkładamy, tak? Tutaj jesteśmy po to, żeby realizować cel, wykonywać swoje czynności, a nie zajmować się emocjami.
Mhm.
Nie?
Mhm.
I teraz takie pytanie mi się nasuwa, nie? Jak to pogodzić, jak to zmieścić? Może inaczej, tak? Zacznijmy od konsekwencji. Jakie mogą być konsekwencje tego właśnie rozdzielania, że my mówimy sobie w pracy, dobra, emocje to gdzieś indziej, nie? A tutaj tylko zadania, tylko czynności, tylko, nie? Tylko umysł, tylko z umysłu pracujmy, albo tylko fizycznie pracujmy.
Mhm. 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 No dokładnie, jak tak sobie myślę o to, jak powiedziałaś to pytanie, no jakie są konsekwencje tego, tak? To prosto sobie odpowiedzieć, jakie są konsekwencje, kiedy przestajemy czuć emocje, jakiekolwiek, tak? Albo nawet jak one się pojawiają, to nie pokazujemy ich, tylko połykamy do środka, udajemy, że nic się nie wydarzyło, nie przeżywamy tego prawidłowo. Tu nie chodzi o to, żeby, wiadomo, rozlewać się w pracy. Tutaj też są takie sposoby, że można przeżywać te emocje, uznawać je, niekoniecznie rozkładając się po prostu, jak sobie to pewnie wszyscy wyobrażają, że jak czujemy, to musimy tutaj rzewnie płakać, tudzież złościć się nie wiadomo jak. Ale chodzi o to, że jeżeli tych emocji nie przeżywamy, odkładamy je na półkę, no to w środku pojawiają się mechanizmy właśnie utykania tych emocji. Nie zauważamy, jak wiele stresu w nas jest, tylko zaciskamy zęby, idziemy dalej, działamy, wykonujemy te zadania, a w środku wszystko się odkłada, ciało na tym ponosi olbrzymi koszt zdrowotny, psychosomatyczny. Zaczynają się pojawiać różnego rodzaju objawy bólu, które nie są na przykład często w żaden sposób możliwe do zidentyfikowania przez lekarzy, tak? I ciało zaczyna po prostu wewnątrz już chorować. Pojawiają się różnego rodzaju napięcia, tak jak powiedziałam, bóle. No i doprowadza to czasami do bardzo poważnych chorób.
Mhm.
Mm.
Ja bym powiedziała, że w ogóle wycinanie emocji nas odczłowiecza, że to oddzielanie siebie i swojego bycia w firmie, w pracy, bez czucia, bez przeżywania siebie wprost i bezpośrednio i w dialogu, i w kontakcie, sprawia, że my się po prostu odczłowieczamy.
Czy tak. Mhm. Mhm.
No i też taką konsekwencję bym, wiesz, nazwała widziała w tej organizacji właśnie, tak? Bo powiedziałaś o tych osobistych, nie? Gdzie każdy pracownik, szef, jakby każda osoba zaangażowana w funkcjonowanie takiej firmy ponosi koszty osobiste, ale też cała organizacja ponosi koszty, nie?
Mhm. Mhm.
No bo zobaczmy, co się dzieje, spróbujmy przez chwilę sobie pofantazjować, co się dzieje z organizacją, w organizacji, z dowożeniem różnych celów, produktów, zadań, usług, w momencie, kiedy organizacja jest odczłowieczona.
Tak. Mhm.
Nie?
Mhm.
Kiedy tam jest tylko właśnie zadanie, czynność, terminy, wyniki, finanse, cyferki, tabelki i mówi się na przykład o relacjach, ale nie ma za bardzo takiej gotowości i realnej umiejętności tworzenia tych relacji, otwierania serca na drugiego człowieka.
Mhm. Mhm.
Nie?
Mhm.
Jak taka organizacja, jak ona...
Wiesz, to ja sobie tak myślę właśnie o jeżeli jest pozbawiona tego człowieczeństwa, o którym mówisz, tych emocji, tych uczuć, to ja sobie myślę, że być może są takie typy osób, które się dobrze będą czuły w takiej organizacji, w cudzysłowie dobrze, w ich takim poczuciu, wiadomo, konsekwencje będą tego inne, ale myślę sobie, że z racji w ogóle takiego, to co sprzyja nam jako ludziom w ogóle w pracy, w takim budowaniu zaangażowania, poczuciu sensu tej pracy, takiej radości w ogóle, uwaga, radości z tego, gdzie jesteśmy, w jakim miejscu jesteśmy, no to muszą być te emocje.
No,
Bez tych emocji to jesteśmy takimi robotami po prostu w żaden sposób. No nie będziemy się cieszyć z tej pracy, tak? No, docenianie siebie docenianie w tym, co robimy, czy od kogoś, czy sami dla siebie, jeżeli potrafimy się doceniać, no to sprawia, że czujemy faktycznie sens i chcemy pracować w tej pracy, tak? Natomiast jeżeli jest to wyzute z tego, to jesteśmy po prostu takimi mechanicznymi istotami, które owszem wykonują, ale to jest taki robot po prostu.
tak. Jak, jak, jak sztuczna inteligencja, która zawładuje aktualnie biznesem bardzo mocno.
Sztuczna inteligencja. Dokładnie. To poza tym jeszcze mi się pojawia, wiesz, jeżeli my nie czujemy tych emocji, w momencie, kiedy pojawia się na przykład złość, bo ktoś przekroczył nasze, albo przekracza wielokrotnie nasze granice, tak, nadużywając czy naszego czasu pracy, czy rzucając dodatkowe zadania, jeżeli my nie czujemy tej złości, znaczy nawet jak czujemy tą złość, ale ją łykamy, no to też nie jesteśmy w stanie jakby stanąć za sobą i zatrzymać jakby ten proceder przekraczania naszych granic, czy różnych innych sytuacjach. Także no myślę sobie, że trudno by było w ogóle bez emocji w pracy. Ja uciekałabym gdzie pieprz <laughs> właśnie z takiej pracy i no,
Poruszyłaś, wiesz, taką ważną kwestię dwubiegunowości emocji, tak? Bo sobie pomyślałam wcześniej, jak rozmawiałyśmy, że stereotypowo to ja pomyślałam, nawet ja sobie tak pomyślałam właśnie stereotypowo, po schemacie, nie? Że emocje w pracy to raczej złość, raczej jakieś tutaj niezgody, niesnaski, nie? Ale przecież jak my sobie nie dajemy zgody na tą złość i na to właśnie, co nam nie pasuje, czy na ujawnienie lęku przed różnymi rzeczami, które mogą być na przykład proponowane w firmie.
Mhm. Mhm.
Jeśli my sobie nie dajemy prawa do tych emocji, to tak samo nie dajemy sobie prawa do tych fajnych emocji, do tych przyjemnych emocji. Tak jak powiedziałaś o docenianiu na przykład, nie? Czy o zwyczajnej radości życia, tak? Możesz iść do pracy i możesz po prostu się cieszyć tym, że lubisz robić to, co robisz.
Mhm.
Nie?
Mhm.
Czy że miałaś akurat fajny moment z kimś z zespołu, no bo coś tam się fajnego wydarzyło.
Mhm.
I w momencie, kiedy my nie mamy dostępu do swobodnego wyrażania negatywnych, nieprzyjemnych emocji, to tak samo odmawiamy sobie tego dostępu do tych przyjemnych emocji. I mówi się w biznesie, tak?
Tak.
Trzeba doceniać pracowników, uczcie się tego, nie doceniajcie swoich pracowników, bo to jest bardzo ważne.
Mhm.
No więc ci wszyscy szefowie co robią? Uczą się technicznie doceniać pracowników, nie? I technicznie udzielają informacji zwrotnych, tak jak podręcznik przykazał, no bo trzeba to robić, nie?
Mhm.
Ale to w ogóle nie o to chodzi, nie?
Mhm.
Tam dalej nie ma kontaktu z emocjami, tam dalej nie ma otwartego serca i przepływu w energii pomiędzy ludźmi w zespole.
Mhm. Tak.
Jak my się odczłowieczamy, nie?
Mhm.
No to po prostu jesteśmy jak roboty, tak jak powiedziałaś, jak w nomenklaturze w książce Laloux on to nazywa na przykład organizację pomarańczową, która działa jak maszyna, nie? Gdzie każdy pełni jakąś swoją funkcję, jak taki trybik w tej maszynie, nie?
Mm. Tak.
Tylko pamiętajmy właśnie, że maszyna to jest bezduszna istota, nie?
Mhm.
<laughs> Taka raczej zorientowana właśnie na zadania, na cele, na jakieś takie rzeczy i tabelki, tak, a nie za bardzo na ludzi, chociaż w deklaracji właśnie ma tych ludzi, nie?
Mhm.
I tutaj mamy to jest, ja to bardzo mocno obserwuję, tak, na różnych networkingach nawet, jak są różne wykłady o tym, jak właśnie zarządzać, jak być przywódcą, nie?
Mhm.
I te wszystkie techniczne smaczki typu właśnie doceniaj pracowników, podchodź do swoich pracowników, do tych na końcu hierarchii w szeregu stojących, tak? Bądź tam obecny i tam rozmawiaj z nimi. No i ci ludzie robią to, ale robią to technicznie, na zasadzie wyuczonego jakiegoś zachowania zabranego ze szkolenia czy z takiej konferencji, ale tam ciągle nie ma tego, o co tak naprawdę chodzi.
Mhm. Mhm.
Więc no.
Wiesz, tak, jak o tym mówisz, to mi się pojawiła, że tam króluje jedna emocja, taka, która jest ważna też, ale jak ludzie są nieświadomi, o czym jest ta emocja, co ona mówi nam, no to traktują to po prostu jako przeszkodę. I ta emocja, jaka mi się pojawiła, to tam jest lęk od tych pracowników do swojego szefa, że wiesz, Oni się boją rozmawiać na przykład z szefem, tak? Jak szef schodzi, to wszyscy nagle są na baczność. Nie ma takiej równości między, często właśnie w takich organizacjach stereotypowych nie ma takiej równości, że ani ten szef nie jest w stanie się otworzyć właśnie sercem, bo być może też się lęka, co o nim mówią i co powiedzą, jak on nagle się otworzy, pokaże swój miękki brzuszek i taką swoją emocjonalność, a przecież trzeba być twardym, nie? Szef musi być twardy, więc znowu tu wchodzą takie przekonania i stereotypy. I z jednej strony jest strach właśnie, co powiedzą, jak nagle pokaże się taki dobry, życzliwy, serdeczny, a nie będzie chodził i tam ustawiał wszystkich dookoła. No i ci pracownicy też się boją z drugiej strony otwierać to serce, no bo wiesz, jest to przekonanie, że szef musi pilnować, to my też będziemy tacy twardzi. Nie? Idzie, że tak powiem, brakuje mi teraz słowa, wzór od góry zawsze, nie?
Tak, tak. Tak, tak jak powiedziałaś o tym lęku, nie, to ja to jeszcze tutaj pociągnę trochę, że to jest właśnie ta emocja, tak?
Mhm.
To strach i lęk stoją za zamkniętymi sercami w naszych życiach osobistych i w naszych życiach zawodowych, no bo nas po prostu chronią, tak?
Mhm.
Ten strach nas chroni przed zranieniem, przed tym, przed wykorzystaniem, przed tym, że jak odsłonimy, nie, swoją prawdziwą emocjonalność, no to wtedy wystawiamy się poniekąd na to, że ktoś może zrobić różne rzeczy.
Tak. Mhm. Tak.
I rzeczywiście tak jest, tak?
Mhm.
Bo to my tutaj nie opowiadamy, wiecie, bajek, że no trzeba się otwierać i że nic nie grozi nam z tego tytułu.
Mhm. Mhm.
Oczywiście, że grozi, nie? Tylko właśnie na tym polega budowanie kultury odpowiedzialności i zaufania w zespole.
Mhm. Mhm.
Takie otwieranie serca było po prostu możliwe i bezpieczne. No i teraz, żeby to było możliwe i bezpieczne, no to jest potrzebny pewien proces, który każdy członek organizacji musi przejść, swój osobisty proces plus taki zespołowy proces, żeby no tak zacząć powolutku wpuszczać, nie?
Mhm.
Troszeczkę tam najpierw małą szczelinę do tego serca, potem może troszeczkę większą.
Mhm. Mhm.
No i to nie da się tak, wiecie, przestawić, nie? Że teraz pracuję na strachu, mam zamknięte serce, pójdę na weekendowe szkolenie, dowiem się, że no trzeba jednak otwierać serce i nagle otworzę serce. To tak nie działa.
Nie.
<laughs> Nie działa. Więc na początek warto zdobyć trochę wiedzy na ten temat, owszem, nie?
<laughs> Mhm.
Ale potem potrzebny jest bardzo świadomy, konkretny proces otwierania się i oswajania swojej własnej emocjonalności w bezpiecznej na początku przestrzeni, żeby w ogóle zobaczyć, o co w tym chodzi.
Mhm.
O co chodzi w tym docenieniu pracownika z poziomu serca, a nie z poziomu umysłu.
Tak.
Nie?
Mhm.
No więc, ale to już jest długi i bardzo interesujący temat, który myślę, że zostawimy na inną rozmowę, bo nam zajmie cały odcinek, żeby trochę opowiedzieć o tym, jak to robić i jak otwierać się na emocje w pracy.
Mhm.
Nie?
Mhm.
Natomiast dzisiaj tylko parę zdań O tym właśnie, jakie są konsekwencje, kiedy tych emocji nie ma, kiedy się na to zamykamy.
Ja tak jeszcze myślę sobie, że chciałabym zaprosić do takiej właśnie refleksji, zamknięcia oczu i wyobrażenia sobie tego, że nie ma emocji na świecie, nie? Że nie ma emocji w ogóle, że one się nie pojawią, nie ma złości, nie ma strachu, nie ma radości, nie ma smutku, nie ma wstrętu. Co się dzieje z nami jako ludźmi? Tak niech sobie każdy odpowie i tak sobie w ogóle spróbuje wyobrazić taką sytuację, jakby to było bez emocji.
Tak, tak. I jeszcze też dopowiem, nie, że mówimy tutaj oczywiście ogólnie o różnego rodzaju organizacjach, a wiadomo, że każda jest inna i każda jest taka, powinna być traktowana indywidualnie, tak, żeby się o niej wypowiedzieć. Generalizujemy i to nie znaczy, że jak mówimy, że nie ma emocji, to że w ogóle ich nie ma. To jeszcze chciałabym dopowiedzieć to, że one ciągle są, tylko my sobie z nimi radzimy w dość patologiczny sposób. I to jest problemem w naszych firmach, tak? Nie tyle to, że my nie wprowadzamy emocji, tylko że my czujemy, no bo czujemy, jesteśmy istotami czującymi, ale nie dajemy sobie zgody na te emocje, w związku z czym potem dochodzi do sytuacji patologicznych w organizacjach, takich jak na przykład to, że jest permanentny stres, napięcie, gonitwa, ludzie nie komunikują się otwarcie, jest mobbing, jest przemoc, jest wypalenie zawodowe, są częste zwolnienia lekarskie i częste rotacje, nie? Z którymi dzisiaj borykają się niemal wszyscy przedsiębiorcy, zastanawiając się, dlaczego tak jest i uważając, że to jest tylko kwestia rynku. No nie, kochani, to nie jest kwestia tylko rynku. Po stronie rynku jest 50%, ale drugie 50% jest po naszej stronie, nas, przedsiębiorców. I jeżeli cokolwiek w naszej firmie dzieje się niepokojącego, to zawsze jest to jakaś konsekwencja, czy inaczej mówiąc, konsekwencja jakiegoś procesu emocjonalnego, relacyjnego, dziejącego się pomiędzy pracownikami, współpracownikami, czy właśnie w tych hierarchiach na takiej linii pionowej. Więc no właśnie, nie? Powiedziałabym, że emocje i przeżywanie i to, co robimy z emocjami w środowisku pracy, jest jednym z kluczy, z najważniejszych kluczy do tego, jak w ogóle funkcjonują nasze organizacje, jak my w nie funkcjonujemy, no i jaką skuteczność odnosimy też na rynku.
Tak, tak. Tak, ta świadomość emocji to jest po prostu świadomość siebie. Jak ja reaguję na wiele składników, czynników zewnętrznych, jak ja radzę sobie właśnie z różnymi wyzwaniami. I myślę sobie, że ja się bardzo cieszę, że teraz jest tyle wiedzy i tyle możliwości nauczenia się i zrozumienia właśnie tych emocji, bo no, wynika to po prostu z tego, że nikt nas wcześniej tego nie uczył, tak? Wręcz przeciwnie. Wszystkie nasze emocje były podważane, były blokowane. Każdy słyszał: przestań płakać, nie płacz już, nie smuć się, po co się smucisz, nie ciesz się, tak, dokładnie, co się tak cieszysz, po co się tak złościsz?
Nie ciesz się.
I to wszystko było jakby podważaniem tego, co czujemy, tak? I jak ktoś podważa, to myśli sobie, że no skoro ja coś czuję, a tak nie powinno być, tak? Bo mi ktoś mówi, nie płacz, to nie jest takie ważne, nic się nie stało, to ja w którymś momencie przestaję czuć i obniżam wartość w ogóle swoich emocji, tak? Że tutaj nie ma o czym mówić w ogóle, nie będę pokazywać swojego płaczu i smutku, bo to będzie odebrane jako słabość albo jakąś nieudolność, że o, jestem beksą, jestem, takie były kiedyś powiedzenia o kimś, prawda? I tak niesiemy to do życia niedorosłego, mało tego, przekazując to też często kolejnym pokoleniom, jeżeli nie mamy tej świadomości, a no, to jest klucz w ogóle do naprawdę takiego życia ze zrozumieniem, życia ze świadomością i zupełnie taka umiejętność jakby opanowywania, obsługiwania tych swoich emocji w prawidłowy sposób powoduje, że zdecydowanie zmniejsza się stres, tak? Zdecydowanie zmniejszają się te relacje, w których pojawiają się jakieś napięcia. Jest więcej zrozumienia, więcej życzliwości, więcej takich faktycznie dobrych relacji na poziomie zrozumienia, bo ja wiem, czemu tam się tak dzieje, tak? I ja mam więcej jakby cierpliwości do tego, a nie frustracji, że o znowu coś tam się wydarzyło, coś tam na coś się złości albo znowu narzeka i tak dalej, tak? Więc myślę sobie, że ta umiejętność, tak jak mówię, umiejętność obsługi swoich emocji, rozumienia swoich emocji jest naprawdę kluczowa. I nie tylko dla funkcjonowania w firmach, w organizacjach, ale no w życiu generalnie każdego z nas.
Tak, tak. I jeszcze jedno dopowiem, bo powiedziałaś o tym, jak byliśmy wychowywani i dotyczy to naszego pokolenia, starszego pokolenia od nas, naszych rodziców i dziadków. Natomiast pokolenie naszych dzieci już tak nie ma, tak, już nie jest tak bardzo zablokowane, jak my byliśmy i teraz to jest też ten problem tych międzypokoleniowych historii w firmach, gdzie pokolenie Z przychodzi z większą otwartością i większą świadomością siebie niż pokolenie wyżej.
No. Mhm.
No i nie ma przepływu, tak? Nie ma przepływu. No i teraz pytanie, kto jest za to odpowiedzialny i co tutaj zrobić, nie?
Mhm.
Żeby ten przepływ odbudować, zbudować i w ogóle, ale myślę, że to też temat na osobny odcinek, bo jest głęboki i niesamowicie ważny, nie?
<laughs> Tak.
Więc poprzestańmy tutaj, dzisiaj już zakończmy naszą rozmowę i cóż, zapraszamy do następnego odcinka, nie?
Mhm. Mhm.
Żeby pociągnąć te bardzo ważne wątki.
Mhm.
Dziękuję Ci, Aniu, dziękuję widzowie.
Dziękuję bardzo. <laughs>
No i do zobaczenia.
Do zobaczenia.